Czy w zależności od tego, jaką ścieżkę wybierzemy, czy będziemy decydowali się na budowanie przedsiębiorstwa, wartości przedsiębiorstwa z wykorzystaniem własnych środków, czy od razu chcemy iść z pomysłem do inwestora, to będzie troszeczkę inna specyfika, tak? W wypadku budowania tego z własnych środków ponosimy większe ryzyko osobiste, oczywiście to mogą być pożyczki od rodziny, jakieś tam oszczędności własne, ale też musimy wielu ludzi przekonać tak naprawdę w dużej mierze bez kapitału do zaangażowania się w nasz pomysł, tak? Czyli tutaj te umiejętności perswazyjne, komunikacyjne będą naprawdę niezmiernie wysokie. No i umiejętności związane ze znalezieniem odpowiednich ludzi. Tak naprawdę kapitał się znajdzie, jeśli pomysł jest dobry, jeśli uda nam się do niego zebrać odpowiednie osoby. To już jest tylko pytanie, ile pieniędzy rzeczywiście na rozwój potrzebujemy. Jeśli decydujemy się na współpracę z inwestorem, to rzeczywiście jest już potrzebna jakaś taka wiedza biznesowa, marketingowa. Tutaj inkubator też jest w stanie w czymś takim rzeczywiście pomóc w przygotowaniu, opracowaniu takiego pomysłu. No ale na koniec pojawiają się twarde wymagania dotyczące wniesienia odpowiedniej ilości, odpowiedniego aportu czy gotówki po naszej stronie, które zrównoważą po prostu pieniądze, które zainwestuje inkubator czy venture capital w nasz pomysł.